Bozena Czarnota. Przed snem. Za oknem noc się skrada. Księżyc ma wielkie oczy. Ja bajki opowiadam zabawkom, nim sen wkroczy. A one zasłuchane, co dalej i co dalej, w piżamkę nieubrane. Rozumiem doskonale. Z chęcią im opowiadam, czasem troszeczkę zmyślam, bo mam mikrofon, siadam, potem jak ta artystka. Widownia się zapełnia, są misie oraz lalki, widzę zajączka Henia, pies, kot, w rogu wersalki. I pewnie chcecie poznać opowieść na dobranoc. Wilk, postać bardzo groźna, lecz we łbie miał wilk siano. Przygody zatem różne, jak rzep psiego ogona, pytały się usłużnie, co jeszcze chce dokonać. Wilk pragnął być piratem, piłkarzem w wilczej zgrai, możnym, co rządzi światem, śpiewakiem, by go znali. Słynnym w balecie wilkiem chciał także być żołnierzem, choćby przez krótką chwilkę. Na moment? W to nie wierzę. To właśnie te przygody słuchać chciały zabawki. O tym, jak wilk był młody, goniły go szczypawki. Po bajce jednak sennie poduszkę włóż pod głowę. Bierzcie ten przykład ze mnie. Nie czas już na rozmowę. Czytał Bogdan Dmowski.